Siemanko, widzę, w dzisiejszym odcinku znowu będziemy grać w Steal... Nie, jakie Steal Brainrot? Plants versus Brainrot. Yy, nie, i powiem jedno, Pier, pierwsze co zacznę, to przeproszę was, bo nie nagrałem filmu w sobotę, bo kompletnie o tym zapomniałem. Ale grałem na moim multikoncie i dałem sobie parę rzeczy. Zobaczycie. No, coś takiego. To zdobyłem dzisiaj, bo jakiś był mini update. No. O, i sobie przeniosłem six seven. Tutaj zarabiam teraz trzy miliony na sekundę. Du dużo. I mam różne. Mam jeszcze mister Carrot, nie wiem jak, ale mam. I chcemy zrobić sobie przenieść. Może zobaczymy, czy mam jakieś trzy. Grape, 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 grape. O, jest pierwszy grape. No. Ale dowiedziałem się w update'cie, że dodali dziesiąty level. O nie, to to. Water, nie, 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 frozen granat. A ja nie mam nic dobrego, to, to jest ta najsłabsza linia. Muszę jakoś dać radę. Damy radę. A nie? Pyk. Trzymam. Ostatnie, ale nie wiem już po co. Ale jak na start daję, no jeziu. sześć i osiem K. Snake coś. Nie wiem, co to jest. No ale dobra, jeszcze zaczniemy. Muszę zobaczyć, jaka jest. Chciałem przenieść grape właśnie. A. Te grape'y usunę całe, żeby to cały czas daje piąty level i niestety nie mam czegoś.
No będą sobie tak przechodzić. Ale ma, mam inny cel teraz na to. Zrobimy, jak chyba obiecywałem. Dobra. Seeds i pierw zaczniemy od kokotanków. Kokotanki to będzie... Albo nie. No mam ich niewiele. Ale zobaczymy, czy wypełnią linię. Chyba wypełnią. Idealnie będę miał. Ojej. Na następnej linii damy może kokotank. To ko. Musimy dać ten najlepszy też. O. Jakbym miał ich więcej, to bym dał... Wszystkie mają ten najwięcej, ale o nie. O nie. O nie, watermelon. Teraz zaczniemy od może... Na ile to ma? Oj. Teraz to trzeba tylko dopomóc tą pałką taką. Ale co dać jako następny może? Hmm. Muszę sam zobaczyć, co my jeszcze mamy. No mam jakieś te mister Carrot, ale chyba mam ich trzy, jak pamiętam, bo sobie przełożyłem dwa. No jak tutaj pamiętam, water nie, to ma Tomato, King Lemonade.
King Lemonade. I... I Coco Tank. Mm, no nie wiem. Nie wiem, co by tu dać. No. To będzie dobrym pomysłem. Bo tutaj to już nie wiem, co dawać. Daję... O, mam jednak Master jeden Carrot. Carnival. Cactus, Sunflower, Dragon, Dragon. Sunflower, Dragon, Eggplant, Dragon, Frozen, Coco Tank. Coco Tank. mister Water. Pumpkin. Hmm, Eggplant, Water, Eggplant. Coco Tank. Co jeszcze by tu dać? Co mogę jeszcze dać dobrego? Kaktus, Dragon, Dragon, Eggplant, Water, Pumpkin, Cactus. Sunflower. No, mogę jeszcze jeden taki. Będzie dwa tych i zobaczymy. dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć. Jak tu pięć? A, bo to jest ten King Lemonade. Kurczę, mega dobry. Przeniesiemy go na... Poczekaj, pierw zobaczymy, czy da radę. Nie no, da radę, tylko trzeba hmm, coś jeszcze załatwić. Eggplant, water... Hmm. mister Carrota moglibyśmy dać, ale musimy Dragon, Sunflower, tylko King Lemonade tu jest. Ale co tu można dać? Kal. Hmm. Może dajmy po prostu watermelon. Water, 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 water. Jest watermelon. No to będzie ta najsłabsza linia. Albo porównywalna, a ta po środku będzie. Ta jest najsłabsza. Ciekawe dlaczego. Błagam, żeby teraz to sowa. Ale zajmiemy się Los Colitos. Hmm. mister Carrot.
A mam jakąś los. Wykorzysta... A to Sakolas. Los. To po prostu weźmiemy ten tralalelo i robimy fuse. Zobaczymy, czy coś dobrego z tego wyjdzie. A, za... I otworzymy sobie trzy, coś takiego. Ja mogłem wydać coś innego, ale nie. Chcę to. Zobaczymy, czy mi poszczęści i dostanę ten Gary jako pierwszy. A, daje mutację. Mhm, czyli to lepiej używać. Co jest? Nie. Nie jest to ustawione, to nie, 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 to nie jest. Na pewno to nie jest ustawione. Ale na serio, jak? Jakie mieć takie szczęście, że dostajesz takie rzeczy? No jak? To jest... I dlatego użyjemy parę permanentnych butelek. Wiader znaczy się. A ja mówię butelki. Ciekawe, dlaczego tak mnie zacina. Halo? Czy może się coś ruszyć? Bo ja się mogę ruszyć. Nie wiem. Chwilę, chwilę. No. Ciekawe. O! Water bucket. Za czternaście minut to ile ich zmarnowałem? Dwa. Czyli kolejne dwa. Co one tak bardzo zacinają? Jej. Nie. O nie, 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 nie. To no. Raz. Trzy minuty. Zwykły bucket. Mnie to nie obchodzi. Mogę zmarnować nawet sobie. Sobie zmarnuję ten, bo może został. Jednak nic nie ważne. Ale zastąpimy to. Hi.
Aj. Może weźmiemy... A, Garama. Ale... I want this. No. O nie, no. No. Nie będę mu nic dawał. Can you give me? Czy on serio? Okej. Może to? No to nic. Nic na nic. Tylko co tutaj, co tutaj? Ale to można zastąpić. No. Oj, oj. No szczęście mam. Dobra, zrobimy jedną giereczkę. Pyk. Teraz zobaczymy, czy to wygramy. Ale wezmę pierw od razu.
Dobra, przez przypadek wyciszyłem mikrofon, ale powtórzę, że potrzebne mi o takie dwie rzeczy. Bardzo potrzebuję. No zobacz. I jak widzieliście, zaraz za pięć, zaraz za parę sekund. Co to jest? Co to jest? That has a lot of friends. A, to się od razu odblokowało. Mhm. To czterdzieści k, może się wyposaży? Tak, na pewno. Dobra. To będzie tyle w tym dzisiejszym odcinku. Będzie tak krótszy, ale pamiętajcie o lajku, subskrypcji i widzimy się jutro. Nie, pojutrze. Na razie.